Powitać wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dixi, Zadawaj pytania. Kogo witam, kogo goszczę? Dzisiaj mamy na tapecie akt notarialny. I co to jest ten akt notarialny? A mianowicie to jest dokument urzędowy potwierdzający dokonanie określonej czynności prawnej, a zarazem jedna z jej szczególnych form. Akt notarialny zostaje sporządzony, jeżeli wymagają tego przepisy prawa oraz wynika to z woli stron. I teraz wszyscy ludzie w Polsce, którzy mają takie akty notarialne, są właścicielami domów, firm, pól, lasów i czego tam dusza zapragnie, mogą sobie podetrzeć tym aktem notarialnym 4 litery. I dlaczego tak uważam? Ano, przejdziemy do drugiego slajdu. Jest to taka mapka rozrysowana naszych bogactw naturalnych. Jak wiecie, od lat 70. były prowadzone badania. I naprawdę to jest szok. Polska ziemia jest przebogata. Tu są biliony, nie złotych, biliony dolarów w tej ziemi. I co się stało? Pierwsze, co się stało, to Sejm Rzeczpospolitej Polskiej opędzlował to za 10% wartości korporacjom. Dlatego nasi bracia Amerykanie tak chętnie tu stacjonują. Bo tu są metale ziem rzadkich, największe złoża na świecie. Tytan, boksyt, wiele rud metali i najważniejsze, na 5 kilometrach jest morze ropy. I to są już badania od lat 70. prowadzone. A co to tak wszystko się tutaj spięło? Ano spięło się, iż wrócę do druku 3238. To jest druk ustawy, rządowy projekt ustawy o zmianie ustawy Prawo geologiczne i górnicze oraz niektórych ustaw. I tu mamy takie, widzicie, do ściągnięcia ustawę. Sobie klikamy i w PDF-ie można sobie to pobrać. No nie udało mi się, ale klikniemy jeszcze raz. Dobra, to jest taki szczegół, szczególik. W każdym bądź razie ja to już pobierałem, ja to sobie czytałem. No i tam są takie zapisy, że włosy jeżą się na głowie. No i tutaj dla mnie to jest szok, iż premier polskiego rządu występuje z taką ustawą. To jest ustawa, która spowoduje to, iż wylecisz w 3 migi ze swojej własności. I jak wiecie, w Polsce jest takie prawo, iż ty jesteś właścicielem 20 centymetrów. Wszystko, co jest pod ziemią, należy do państwa. Wiesz, kiedy jesteś właścicielem? Kiedy jesteś na zagrodzie właścicielem? Wtedy, kiedy wszystko to, co pod spodem, należy do ciebie. Tak jest w wielu państwach. Tak jest między innymi w Stanach Zjednoczonych Ameryki. Ale to jest Ameryka. Tak jest na przykład w Argentynie, można sobie sprawdzić, i w wielu krajach. Ale nie w Republice Polskiej. Nie, nie, nie. Tu jesteś najemcą. Posiadasz akt notarialny. Super. Ale czego ty jesteś właścicielem? I teraz się okazuje, że w związku z tym prawem będzie zakaz budowy nowych domów na terenach, które zawierają te kopaliny. Co to oznacza? No to oznacza, iż będziesz miał sobie ziemię, może się tam jakimś cudem wybudujesz, ale jak znajdą coś i będą chcieli to wydobywać, to wyjedziesz w trymiga ze swojej własnej własności. Oczywiście jesteś tylko najemcą. No posiadasz akt notarialny. Oczywiście posiadamy. Ja też posiadam i też się zastanawiam, jaki za chwilę widok w lustrze zobaczę. Czy jest to zagrożenie dla nas? Tak, dla nas tak. I to nie ma żartów. Oczywiście ja myślę, że miast może nie będą burzyć, ale ściana wschodnia, Podlasie, tamte przepiękne tereny, tam jest tytan i metale ziem rzadkich. I obym się mylił. Ja chcę się mylić, ja po prostu śnię, ja w to wszystko nie wierzę. Ale zapraszam do lektury. Na stronach internetowych naszego Sejmu wszyściutko jest wyłożone. Creme de la creme. Można poczytać. Jest tego bardzo dużo, jest to pisane językiem prawniczym, także głowa boli i po prostu trzeba mieć anielską cierpliwość, bo ja jeszcze wszystkiego nie przeczytałem. Ale po prostu to się w pale nie mieści. Takim prostym językiem. No i co mam wam powiedzieć? Akt notarialny chyba sobie tylko oprawię ładnie w ramkę, powieszę we wychodku. No bo to jest taki papier, że nie podetrzesz sobie nawet porządnie 4 liter. No i co? Zapraszam do myślenia, zapraszam do przede wszystkim sprawdzania takich projektów, bo to wszystko będzie wkrótce ustanowione i bardzo szybciutko, prędziuchno w Monitorze Polskim opublikowane. A oczywiście pan długopis podpisze to bez mrugnięcia okiem. To wszystko dla waszego dobra. Pozdrawiam wszystkich kumatych myślących. Cześć!